Z tej strony Kasper. Dzisiaj będziemy grali w śmieszne filmiki w internecie. Pierwszy odcinek, czyli śmieszne filmy komplikacje, śmieszne filmy głównie z udziałem dzieci, nie wiem, starszych też. Odgapię się trochę od Karolka. No myślę, że wam, jak im widzom się spodobała seria, to wam też. No, nie przedłużając, zaczynam. <laughs> Jaki... Dostał. Tak więc gościu się nazywa coś, no nie pamiętam. Widzimy tutaj supermarket Factory. O! Ktoś się chciał bawić tego Kamila Stocha. Boli. Co? <laughs> What the? <laughs> To są te za nerfa takie fajne. Zajebią. O, ale bany hopa zrobił. Ja. A gościu... Ja. Foka to. Ale go rzuciło. Pech niestety. Co to? O kurde. Dobre. No to pewnie
Skeptical.
Teraz zostanie. Ja dostał.
Безумие. А кто мяч закинул? Давай еще раз.
I zostało tam.
Итак.
Сначала бегай там, крутись.
No Rosja wszystko. Jakie dziecko. Zacięło się, ale dobra. <laughs> Dobra, wiecie co? Zmienię może na coś krótszego, bo 9 minut jeszcze będzie trwało. No. Spróbuj się nie zaśmiać. No to zobaczymy, czy naprawdę.
Ja. Ja, ale żal. Ja coś zrobi. O!
Okay, just go.
Okej, let's go. Mission Impossible. O! Ale dostał. O, odcięła mi się kamerka, jak zauważyliście. Ale dostał. Powinno boleć. Ja.
Tomorrow's your big night. Give us your thoughts.
I'm excited. Thank you all so much for being.
<laughs> Się spojrzę na jej dupę. O, o. What the? Okej. Piękne to jest. To jest krab, czy co?
Oh my gosh, look, you've got it.
A za ja go wziął? Jacy ludzie są głupi. Co to jest? Jakaś żart na kota. No najlepiej na kocie zrobić.
Good work, Doberman.
<laughs>
Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday.
No najlepiej parasy się są otwierać. To jest rozwój naszej techniki. Co ten chom... Co? I tak oto chomiki pobijają rekord Guinnessa. Najwięcej chomików w jednej klatce. Nie wiem, co to było. No i to jest wychowany pies. Jakby mój tak robił, to byśmy go trzymali w domu, ale niestety nie trzymali. Oby był cały czarny. Skoro widzicie...
No przypadek, no patrzcie. <laughs> Nie. No uwaga. Justin Bieber mod... Co to?
Хватит. Не надо больше.
No, dobrze mu powiedział. O, jara się. Niedobrze. No nie. To jest ona? No, ona chyba. Jezu. I zaraz się okazuje, że to on. Nie. Uuu, dostała w głowę. No i koniec. Jakiego? Co ty gdzieś tak pod... A masz w łeb! Co kurwa? Ja ci nic nie zrobiłem. O. I co teraz? Czy ona ma jakieś ciało, czym się dzieje? Nie wiem, co tu jest śmiesznego, że jest baba goła. Aha, to! To nie było. Będzie tragiczne, bo jeszcze jest goła. No. Dobra, no to... No, to zobacz. Boże, jak to wygląda. O jest. No, to do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli spodoba wam się ta seria, no to piszcie w komentarzach. 5 lajków pod tym filmem, nawet jak fajnie by było jakby więcej. I do zobaczenia.